Ja nazywam się Kubuś i no jeżdżę tutaj, jeżdżę, bo lubię. Lubię zapierdalać. <laughs> Więc no jeżdżę. Tyle.
Od kiedy jeździsz?
Od zawsze.
Jak to jest, jak jesteś na motorze?
Nie da się to porównać z niczym. Kompletnie. Sam przejechałeś się, widziałeś.
Sam się przejechałem, to jest cudowne, cudowne uczucie.
Tak, odcięcie umysłu, tak jak mówisz i koniec.
O, ale wyjebał ładnie. To jest szczup dopiero.
Ua! Jesteśmy na poligonie w Sulechowie. No i jeździmy. Szykujemy się do zawodów za tydzień. Mam nadzieję, że będzie ok. Po prostu tylko głupi się nie boi.
Nie boisz się? Mhm.
Trzeba się bać, trzeba mieć jakiś tam strach. No to... No mówię, no. Z głową, wszystko z głową.
A jak bierzesz udział w zawodach, to też polega na tym, że jedziesz byle do odcinki, przeszkody, hopki i tak dalej?
Zależy jakie zawody. Są różne rodzaje zawodów.
Twoje ulubione?
Cross country i super enduro. Najlepsze co może być.
Masz koziołek.
Punkt i oni muszą tu się odbić na tym, nie? Na tym punkcie tutaj.
Bo ci się spodoba.
Tam masz taki plastik. Też taki zrobimy, nie? Dla tych. Wiesz, on przychodzi, pyk, to wiesz, ściąga.
No pięknie.
Czy jak miałbyś zrezygnować kiedyś z motoru, myślisz, że to byłoby możliwe, czy...
I jak będę już za stary, żeby jeździć w terenie, to kupię sobie chopera i będę jeździł po drodze.
Ale póki możesz, to będziesz jeździł.
Póki tylko dam radę.
Jakieś kontuzje?
Dwa złamania, ale małe.
Ja się przejechałem przez, nie wiem, łącznie jechałem może z 10 minut. Bolą mnie ręce, dłonie, ale czuję się tak podekscytowany, jak mało kiedy. Czy to mija, czy nie?
Nie mija. Choćbyś siadał milion razy, to i za milion pierwszym będzie zajebiście.
Mi następnego dnia
O Kuba, jak się skakało?
Zajebiście.
ten dodać sobie grupę w Polsce i następnego dnia mi cały czas
Łapki czuć.
Ale tak nisko dość.
No ja więcej nie umiem. <laughs>
<laughs>
Cztery kółka zrobił pod rząd, to myślałem, że się nie dostanie już prawie. Normalnie jakby biegał.
Co się stało, Kuba?
Ty masz sobie robić?
Umarłem.
No to koziołek to dzisiaj kebaba obrabuje chyba z całego mięsa.
Ło, to chyba giganta zamówisz, co?
Chłopie, największy jaki jest. Jestem Kuba, tak. Kuba mam na imię i jeżdżę.
I tego się trzymaj.